Holandia wycofuje się ze swojego pomysłu i w związku z czym proszę jednak.
Absolutnie Holandia nie wycofuje się.
Debata oxfordzka to tradycyjny, ale spektakularny rodzaj dyskusji na kontrowersyjne tematy.
Od prawie 200 lat najwięksi intelektualiści, politycy, filozofowie debatują w ten sposób na najlepszych brytyjskich uniwersytetach w Oksfordzie i Cambridge.
Mój zespół stoi na stanowisku, iż Polska jest krajem dyskryminacji.
Panie Marszałku, Szanowni Państwo, drodzy koledzy. Teza postawiona przez propozycję, jakoby Polska była krajem dyskryminacji, jest ze wszech miar nieuprawniona i nie znajduje oparcia w faktach.
Debata oxfordzka na Uniwersytecie Warszawskim. Zapraszamy serdecznie.
Szanowny Panie Marszałku, drodzy oponenci, publiczności. Absolutnie niedopuszczalne jest posługiwanie się argumentami erystycznymi, jakie tutaj przywołał chociażby kolega Piotr.
Tu każdy może zabrać głos.
A także zadecydować, która ze stron wygra pojedynek.
Zapraszamy. Teza najbliższej debaty. Politycy świadomie oszukują swoich wyborców. Wystąpią studenci Uniwersytetu Warszawskiego oraz mówcy specjalni Robert Kwiatkowski i Henryk Wujec. Sobota, 2 marca, Uniwersytet Warszawski, Pałac Kazimierzowski.